Było w komentarzu pytanie, jakie gumy na sandacza w Wiśle. No i Jacek powiedział, jakiekolwiek, tylko aby udawały, znaczy, aby były to imitacje krąpia, czyli gumy szerokie. No ja wam pokażę.
Pod warunkiem, że łowimy w głębszych rynienkach. Jak łowimy na opaskach kamienistych, na napływach główek, to możemy imitować ukleję i kiełbia, tam gdzie on żyje. Ale nie rzucajmy w 6-metrową wodę uklejką, bo to się trochę mija z celem.
To powiedział Jacek, łowiąc na bardzo płytkiej wodzie Jankesem trójką, no, który dla mnie na przykład bardzo przypomina maciupieńkiego krąpika, chociaż to może uklejeczkę też, o, taka rzecz.
Nie, no krąpika, krąpika.
Krąpika, krąpika. Tak więc gumka, no o tej porze roku może maleńka, ale do łowienia bardzo lekko uzbrojona właśnie w takich płyciusieńkich miejscach. Następna guma, no, która jest jakby z nami nierozłączna od dawien dawna, to płoć dwunastka. <laughs> Płoć dwunastka w różnych kolorach, w różnych odcieniach. Ogólnie perła.